Cześć kochane, witam Was bardzo serdecznie i niezmiernie miło w filmiku makijażowym. Dawno nie było takiego. Postanowiłam, że nagram kilka, oczywiście jeśli będziecie chcieli, makijaży jesiennych. Dzisiaj pierwsza propozycja, bardzo prosta propozycja, nie będziecie potrzebowały żadnej wprawy. Oczywiście nie musicie być makijażystkami, żadnymi wizażystkami. Po prostu bardzo, bardzo prosty makijaż już jesienny. Oczywiście jesień, mimo tego, że jest porą roku, której ja nie lubię, oczywiście paleta tutaj kolorów, które możemy właśnie w jesiennym makijażu wykorzystać, jest moją najulubieńszą, czyli brązy, prze, przeróżne brązy, które ja po prostu kocham na swoich powiekach, przeróżne odcienie złota, brudne złoto, takie stare złoto, prawdziwe takie żółte złoto, oczywiście właśnie żółte kolorki możemy wykorzystać, takie miedziane, rdzawe, rude, także to jest taka paleta barw, której ja uwielbiam i postanowiłam, że zrobię kilka takich makijaży, jeśli oczywiście wyrazicie na to zgodę i chęć. Jestem teraz na bezrobociu, także mogę <laughs> makijaże sobie nagrywać. I dzisiaj makijaż, tak jak Wam powiedziałam, bardzo, bardzo prosty. Głównie będzie polegał na zrobieniu kreski, którą oczywiście tam odpowiednio sobie rozetrzemy. I jeśli jesteście zainteresowani, to oczywiście gorąco Was zapraszam do dalszego oglądania. Na twarzy już mam podkład. Dzisiaj podkład to właśnie ten, który ostatnio robiłam Wam test na żywo. P A S chyba się czyta, na pewno błędnie, ale wybaczcie. A następnie przypudrowana twarz, nie, jeszcze nie następnie, bo oczywiście jeszcze korektory. Lenka Kosmetik, jak zwykle korektory. Pod oczy tylko i wyłącznie dałam, bo jak na razie na buzi nic, żadnych niespodzianek nie mam. Następnie, następnie puder e l f High Definition Powder, który powiem Wam szczerze, że w połączeniu razem z tym podkładem z bazy troszeczkę mniej sobie radzi, ale no testujemy, testujemy. No i co na powiekach mam już bazę, bazę z firmy hean, jak zawsze, brwi zrobione zestawem do stylizacji brwi z Catrice, oczywiście tak jak zwykle standardowo. I już ja sobie tylko to wszystko posunę i zaczynamy. I tak jak powiedziałam, na powiekach już mam nałożoną właśnie bazę, żeby ona się fajnie mi tutaj wchłonęła, wszystko już jest ok, możemy nakładać. Będę korzystała z takiego, takich poczwórnych cieni z firmy Flormar i jest to P zero czterdzieści pięć, takiej moim zdaniem również jesienne kolorki. I nałożę ten taki, jak widzicie tutaj cielisty odcień, dużym pędzelkiem podobnym do Hakuro H siedemdziesiąt, to jest Lenka Kosmetik, do wyrównania po prostu koloru na powiece. Tak, jak widzicie, bez żadnych szczegółów um, nakładam ten cień na całą ruchomą powiekę, nawet tutaj dojeżdżam, jak widzicie, do um, brwi. I jak możecie zobaczyć, jest to taki właśnie kolor, który pokrył jakieś tam prześwity, żyłki na moich powiekach.
O. I tyle wystarczy. Następnie będę korzystała z, z cieni właśnie brązowych. Wy możecie sobie wybrać, jakie tam brązy macie. Jak mogliście tutaj spojrzeć, tutaj mam takie dwa dostępne. Ten jest taki z drobinkami, taki czekoladowy, e, taka mleczna czekolada, ten już bardziej taka gorzka czekolada, matowy, bez drobinek. E, I tutaj mam też brązy z, to są chyba, to jest chyba M A C bodajże, tak mi się wydaje, że to są wszystkie cienie z MACa, nie pamiętam. Numerków Wam nie będę podawała, bo to po prostu jest nieistotne, e, jakie macie brązy pod ręką. E, jeden najlepiej, żeby był właśnie taki świecący z jakimiś drobinkami, bo nim będziemy rozcierać, ale to za chwileczkę i niech znajdę kredkę. Teraz wykorzystamy sobie kredkę. Ja mam akurat kredkę z Avonu Super Shock, która jest niesamowicie miękką kredką, tyle że no bardzo taką trwałą i jak już coś sobie namalujemy, to amen w pacierzu. Jak amen w pacierzu? Tak, no. Niech będzie po prostu, no nie da się tego zmyć. Um, w każdym razie potrzebujecie właśnie takiej miękkiej kredki, żeby namalować sobie linię. E, miękka, dlatego żeby dobrze się rozcierała. I malujemy sobie kreseczkę. E, te kreseczki takie, które ja właśnie namaluję, będą powiększały Wam oko, czyli malujemy ją tak do e, połowy mniej więcej i na dole tak samo. Jak widzicie, jedno pociągnięcie i ja już kreseczkę mam namalowaną. Nie łączę tych kresek tutaj w kąciku. O, właśnie coś takiego. To samo na drugim oku. Na drugich powiekach. Może tak lepiej to będzie brzmiało. O, właśnie tak. Mniej więcej tak, tak. Ok. I to tyle, jeśli chodzi o kredkę, tylko gdzieś była zakrętka od tej kredki, ale chyba uciekła. O, jest. No i dobra, no i teraz będziemy potrzebować jakiś taki cień troszeczkę już w brąz wpadający, żeby ta kredka, kreska nie była za ciemna. I najlepiej taki kulkowy mm, pędzelek, tutaj ma taką gumeczkę, ja mam dwie takie. Jedną właśnie z Lenki Kosmetik, która jest bardziej taka twarda i no niestety oporna. I to mam chyba z firmy Donegal, bodajże w naturze kupiono. Ona już jest taka starsza, może dlatego jest bardziej miękka. I tą sobie wykorzystamy i skorzystam właśnie z cienia, z tego poczwórnego, tego właśnie takiego czekoladowego, ale matowego. I będę to rozcierała tak, żeby stworzyć właśnie taką mgiełkę. I tak jak widzicie, troszeczkę kieruję się już ku górze, rozcierając to. Nie chciałabym, żeby ta kreska miała taki odcień czarny, dlatego korzystam z cienia. I to samo na dolnej oczywiście powiece.
Wczoraj sobie zafundowałam taki makijaż, strasznie mi się spodobał i sobie tak myślę, a fajna propozycja na makijaż jesienny dla osób, które nie mają jakiegoś tam czasu, no nie, nie są obdarzone jakimiś tam e, zdolnościami e, makijażowymi. Wydaje mi się, że właśnie makijaż jest prosty, a ładnie wygląda. Bo czasami wiadomo, człowiek nie potrafi jakoś dobrze rozetrzeć cieni, a chciałby coś mieć na tych powiekach. No i to samo na drugim. I tak ku górze rozcieram. I dolna. Tak troszeczkę przeciągam, jak możecie zobaczyć, bliżej wewnętrznego kącika. O, i jak widzicie, już to jest takie roztarte, takie może coś a la smoky eye, ale takie no niepełne, bo jak mogliście zobaczyć, kreseczki są do połowy, one też optycznie Wam na pewno e, powiększą oko i trochę e, te kreseczki są takie roztarte, więc to oko będzie takie bardziej otwarte. O, właśnie, muszę sobie zbliżyć troszkę, bo... Ok, zmienię sobie pędzelek właśnie na ten troszkę twardszy. Jeszcze mam za ciemny. Ta kredka z Avonu właśnie Super Shock jest fajna, bo ona jest mięciutka i naprawdę jednym ruchem możecie namalować kreseczkę, ale no jest troszkę fajnie się niby ją rozciera, ale troszkę jest taka, jak już podeschnie na, na oku, to już niestety jest taka właśnie oporna na rozcieranie. Ok, no i teraz będziemy dodawać coś jaśniejszego, czyli coś takiego bardziej z właśnie brudnym złotem, coś właśnie z drobinkami, czyli ten kolorek. To jest taki rudawo-miedziano, właśnie złotawy odcień. I teraz jak znajdę, o, jest taką malutką właśnie kuleczkę do rozcierania, to już jest bardziej taka pędzelkowa z włosia. I, i będziemy nakładać również na, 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 te, na te właśnie kreseczki.
No i jak widzicie, takie, taka mgiełka nam się robi. To samo na dolnej oczywiście powiece. Widzicie, takie roztarcie mocne powstało. I takie troszeczkę właśnie mamy smoky eye, jakby takie przydymione te oczy. Tak. Następnie cielista kredka na linię wodną, to jest M A C, o której mówiłam w ulubieńcach, ale jako bubel. O. I oczywiście dla jeszcze większego powiększenia oka e, użyję takiego jasnego cienia, to najlepiej perłowy się w, ty, w tym e, sprawdza. Ja akurat tutaj mam z tej paletki Urban Decay e, ten taki e, trzeci cień. Właśnie on wygląda na różowy, ale jest perłowy i właśnie służy mi jako e, cień do rozświetlania kącika. O. No i to w sumie cały makijaż oka, czyli jak widzicie tylko i wyłącznie roztarcie tej kreseczki takimi odpowiednimi kolorami cieni, czyli takimi brązikami, żeby to był taki typowo jesienny makijaż. I gdzieś zgubiłam pędzelek, jest dobra. Warunki polowe. Troszkę sobie dodam bliżej kącika jeszcze tego ciemnego, czekoladowego cienia. Tu w samym kąciku. O. Tak. Kuleczkę sobie wezmę do rozcierania jeszcze, żeby to... Właśnie. I makijaż oka mam w sumie gotowy. Teraz oczywiście tuszowanie rzęs. Zalotka. Podkręcamy rzęsy.
Mam nową gumeczkę, więc muszę kilkakrotnie to zrobić. To sprawia mniejszy mm, taki o dyskomfort może, jak jest nowa gąbeczka, gumeczka, ale niestety trzeba czynność kilkakrotnie powtórzyć, bo one się tak słabiej podkręcają. Ok. I tuż oczywiście Eveline Volume Celebrities. No i oczywiście trochę tuszu mi się odbiło na powiece. Ale spokojnie damy radę. Gdzieś tu miałam, wzięłam sobie, to oczywiście nie znajdę zapewne. O, jest, dobra. Patyczek. O! I super. Dobra, i drugie rzęski podkręcamy. Dla zielonookich, dla na pewno brązowych oczu taki makijaż będzie po prostu rewelacyjny. Mi się bardzo on podoba osobiście. Taki dzienny do pracy. Chociaż ja wczoraj miałam go i na święto było i także nadaje się na wszystkie okazje moim zdaniem. Ok.
I konturowanie twarzy. E, z jesienią właśnie kojarzą mi się bardziej brązy, także ja skorzystam tylko i wyłącznie z bronzera. E, to jest duecik z Elfa i pędzelek Eco Tools do właśnie nakładania, do konturowania. Czoła nie będę sobie konturować, nie będę nic z nim robić, bo będę miała grzywkę. To jest fryzura przejściowa. Właśnie tylko, żeby pomalować się. Myślę, że wystarczy. I usta nam zostały. Na usta nałożymy coś z, w kolorze nude i coś w kolorze różowym, czyli troszeczkę ożywimy ten cały makijaż. I to będzie na pewno Catrice zero dziesięć Be Natural. Taki. Tak. I do tego dodam pomadkę z Wet n Wild właśnie w takim ciepłym odcieniu różowym z domieszką pomarańczu. Tylko na środek. Właśnie tak, żeby troszkę ożywić, tak troszkę, żeby to tak wyglądało bardziej promiennie, bo wiadomo, że brązy są raczej takimi kolorami przygaszonymi. No i co, nałożymy drugą warstwę tuszu i będzie gotowe wszystko. Ok. Oczywiście tusz mi się odbił znowu, tym razem na tym oku. No i cały makijaż gotowy. Czyli propozycja makijażu jesiennego, takiego bardzo prostego, bez żadnych tutaj filozofii, czyli roztarcie kreseczki. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu i oczywiście, że będziecie miały ochotę zobaczyć jeszcze inne makijaże jesienne w moim wykonaniu. Tak się prezentuje.
Wydaje mi się, że bardzo fajny, bardzo prosty, a jakiś taki efekt jest, coś jest na tych, na tych powiekach, coś się dzieje. I mi się ogólnie bardzo podoba. Mam nadzieję, że Wam również, że skorzystacie z moich rad, porad, z makijażu całego i piszcie mi, czy chcecie zobaczyć jeszcze jakieś inne makijaże jesienne. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Ściskam Was bardzo, bardzo gorąco. Buziaczki. Pa, pa.